Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Far Cry cztery. Moi drodzy widzowie, w dzisiejszym, dzisiejszym, następnym odcinku udamy się porobić kilka misji fabularnych, ponieważ jestem dosyć do tyłu, Ubisoft znowu się troszeczkę udupi, ja osobiście mam bardzo mało czasu od ostatniego razu, kiedy właśnie zdaję prawko, a dokładnie to chodzę na wykłady, tak więc tutaj patrzcie, jak ja teraz jeżdżę, tak będę jeździł po naszych ulicach. Nie, dobra, bo to jak groźba brzmi. <laughs> Moi drodzy widzowie, cieszę się, że Far Cry się dalej przyjmuje, że dalej go oglądacie, że nie zapomnieliście o Stilgarze, który teraz też ma troszeczkę mniej czasu. Tak więc dzisiaj zapraszam was już do następnego odcinka i dzisiaj chciałbym się udać ponownie do Yogiego i Redziego, tych dwóch psycholi, i zobaczymy, co dzisiaj mi podadzą, żeby mi zrobić dobrze, no. Albo nie wiadomo, co zrobić. W każdym razie musimy się tam udać. Oni tutaj mają tą drogę dosyć poruchaną. Ja oczywiście nie wiem, co to jest hamulec, żeby nie było. Tak więc zapraszam oczywiście do oglądania, lajkowania, komentowania, pytania, czegokolwiek rób ta co chce, ta byle było cię... Kawie. Już prawie spadłem. Tak, Stilgar. Pięknie jeździsz, pięknie. Dobra, to więc lecimy z nagrywaniem. Dzisiaj chciałbym jeszcze nagrać Counter Strike'a. Oraz jeszcze jedną gierkę. O, jadę, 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 jadę. Ale będę jeździł, kurde. Zobaczcie, jak będę miał prawko. Pięknie. Dobra. Tak więc jest git. Osiemnastka się zbliża, prawko się zbliża, czyli ten piękny wiek się zbliża, żyć nie umierać. I będzie git. O, czekajcie, mam tutaj nawet pomarańcze, to za chwilę zjem śniadanko, dopiero zjadłem.
Still alive, shitbag!
Hang on, my friend! I know you're angry with Donald for what he
<laughs> Jak się w tej skrzyni zamknął.
He means trouble, and it's Yogi, you cunt.
I still want to shoot you both.
Uh, listen, I don't blame you for wanting to put a hole in Reggie here.
Look, look, we, we're trapped in this bloody country, like you, all right? They nicked our passports, and they're getting us to fuck up our folks, like you!
And we can't go back to India after that incident with the cow.
Cows, uh,
Right, cows. Uh, oh, so many cows.
did you hear there's ten million hits on YouTube so far?
Really?
Yeah, it was... Okay, look, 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 look. We...
Milion odsłon na YouTubie. Ja też chcę mieć milion odsłon na YouTubie.
We didn't think she was gonna throw you in the arena naked.
Yes, we did. That's why you bet against him.
I only technically bet against him. I, I was trying to cover the spread, my old China.
He means mate. I, however, had no doubt. I bet on you, mate. Check it out. Which I'm more than willing to split with you, uh, sixty forty. forty sixty. thirty-seven. Right, you just take the whole lot. You deserve it. Fighting with your tackle flip-flopping about.
Uh, oh, very impressed.
<laughs> Dziękuję, dziękuję bardzo.
With his tackle.
With his fighting, you tit, it was very gladiator.
Jak w Gladiatorze.
I would say
Wow.
I want you two gone.
No czysto.
I want you out of my house.
<laughs>
I'm taking it back. And if you ever
We'll shoot Donald together.
Wyruchać.
it's Yogi. Smoke?
leave.
Why?
Just, just give us a second to pack.
Yeah, your nesters.
It's a bit of a mess.
Ah.
Jak każdy, każdy ma bałagan, co nie? To, to jest taka mania wszystkich. <laughs> Nie no, te kolesie to są normalnie zajebiści. I to jest Ubisoft, on jako jedyny niewielu potrafi tworzyć takich dziwnych ludzi.
So what used to be here? One of those thangkas?
Yes, clever clogs.
What happened to it?
Now that is a story worth telling.
Nie, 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 on zacznie znowu dwadzieścia minut gadać, ja zwariuję.
Danger, it's all there.
I just want the short version.
No.
Fine, short version. We were new arrivals in Kyrat.
Fresh off the boat, so to speak.
Yes, and we were eager to sample the local horticulture scene.
Very eager. We were not disappointed.
No, not in the slightest. And it was all thanks to an, uh, a kindly old guru who helped open our minces.
Right. That day we reached a level of herbal nirvana unlike any other.
And when it was all said and done, we asked the guru who his supplier was.
That's when we heard of Shangri-La.
Shangri-La. <laughs> It's like uh, the ghost of ancient Kyrat.
Ancient Kyrat.
And yeah, it's, it's more like the ghost that never was. So it's like Schrodinger's cat.
Schrodinger's Kyrat.
Guys, the short version, right?
Right, back on track. Um, so the guru told us he had journeyed to a storied place, and when he was there, he nipped a few buds.
This was all made possible through a mystical thangka that hung on this very wall.
So what happened to it?
Uh, it was torn to pieces and scattered throughout Kyrat by persons unknown.
Yeah, right, but not to worry. The old geezer sold us a map that led to a cave not far from here.
Ah. Right, a cave with a scary door.
Right, really scary. As much as we wanted to chase that dragon, the door had a certain uh, do not enter sort of quality to it.
So where's the map?
I think we used it as a rolling paper, but no worries. The, the cave is easy to find. You just head west from there.
Nie no.
Yeah, right. And when you find a door with a really scary face on it, you know you're in the right place.
Oh, yeah, and bring us back a few buds, yeah?
Okej, rozumiem. Dobra, moi drodzy widzowie. Czyli po prostu musimy się udać do fajnej jaskini, gdzie każdy się boi być. Dobra, fajnie, rozumiem. Uwielbiam takie rzeczy. O, dawać mi tutaj lotnię. Nie wiem dlaczego nazywałem to pierw paralotnią. Znajdź tchankę. Tchankę. Niech będzie. tysiąc sto metrów. Lecimy i zobaczymy, co będzie. Tradycyjnie początek Far Cry'a, czyli minuta jeżdżenia Stilgara, pięć minut gadania tych dzikich postaci, <laughs> ale dla mnie jest git, dobra. Musimy się tam udać, to jest prawie kilometr, no zadania karmiczne, kurde, zrobiłbym. Bo mi kolega grał ostatnio <laughs> Far Cry'a i mi zdopił karmę, to zabiją moich. Żyć nie umierać! O kurde, to jemunek jest. Muszę zapamiętać to miejsce, muszę to miejsce zapamiętać. Gramy fabularnie, ja też będę już również teraz grał, mam więcej czasu już, tak więc ludzik. I w szkole będzie ludzik za tydzień, ferie się zaczynają, tak więc jest fajnie, kto ma ferie, łapka w górę, a kto będzie miał ferie za tydzień, łapka w górę, kto będzie miał ferie za trzy tygodnie też łapka w górę i za dwa tygodnie też łapka w górę. Ale was kurde, wiecie, zakosiłem, co nie?
Dobra, moi drodzy widzowie, tak więc musimy się tutaj udać. Jak widzę, idealne miejsce, tam idealny domek mieli, fajnie tam jaskinię położyli, bo nawet nie trzeba nigdzie uciekać. O, nosorożce, super. Kurde, kocham w ogóle to latanie w Far Cry, ogólnie wszystko w Far Cry jest zajebiste. <laughs> Naprawdę, dla mnie to jest jedna z najlepszych gierek tego roku, tego jeszcze tamtego roku, dwa tysiące czternastego. Zobaczymy. Myślę, że zrobię takie zestawienie najlepszych gier <clears throat> według mnie tego roku, czyli już tutaj nadchodzącego, nadchodzącego, już, już tego, który mamy, dwa tysiące piętnastego. No to się zobaczy, zanim się skończy dwa tysiące piętnasty, to jeszcze trochę minie, to nie? Dobra, bierzemy teraz kombinezon do szybowania. Nim się o wiele lepiej lata, chociaż dla mnie. I w ogóle inaczej się lata. Dobra, już nie gram w Far Cry w tydzień. Spadochron! What the fuck, przecież spad... O co chodzi znowu? Co ja takiego zrobiłem? Przecież kliknąłem C, no, no bez jaj, że było za późno. No to był jeszcze metr nad ziemią ten spadochron. W takim razie, moi drodzy widzowie, do zobaczenia za chwilę. Dobra, moi drodzy widzowie, wracamy. Po prostu nie chciałem, żebyście znowu oglądali dwie minuty, jak ja tutaj lecę. Nie wiem, szczerze mówiąc, co się przedtem stało. Mam nadzieję, że teraz dobrze trafię i że ten spadochron się otworzy i nie walnę w jakieś głupie małą brzozę. I to brzoza jest na fakcie. What the shit! Dobra. Dobra, tutaj mamy łowców, ale ja tych łowców lubię, bo można ich fajnie się zakryć. Na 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 na. Poszło. Szybko. A nie, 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 oddawaj moją czternastkę. To jest ta M czternaście, ta na samym dole. Taka ciemna w tej kamerce. A zresztą YouTube i tak to zawsze wszystko przyciemnia. Tak więc wiecie. Jak u mnie to coś ciemne, to u was jest bardzo ciemne. Co to ma być? Jezu, myślałem, że to jest jego głowa, to była tylko jego ręka. Jakim cudem te ciołki w ogóle mnie nie widzą? Nawet już latarką im palę normalnie, no, no po głowach im nawet tą latarką palę, oni mnie dalej nie widzą, no co za koksy. A tak to jest, jak się mają czternastkę, to się wygrywa wszystko. No, torba ze swagiem, swag, swag. Nie no, wiem, że to nie jest taki swag, niestety, ale mimo wszystko. Wow! Tam coś mamy, ale... Czemu to jak w dupie u murzyna? Mam nadzieję, że to jest woda, bo jak to nie jest woda, to ja tak trochę zginę. Kombinezon do szybowania. Mądry! No co za głupia gra normalnie! W co ja teraz walnąłem? Przecież to, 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 to jest normalne, żeby skydive'ować w środku jaskini, no. Co to ma znaczyć w ogóle? A, wkurzyłem się na was! Wkurzyłem się! Tak, słyszałeś mnie teraz? Nie sły... Słyszałeś. Ej, chyba zniknął. <laughs> Chyba zniknął, jak to brzmi. A nie, tu poleciał. Cześć! Uuu. Dobra. I od razu mniej problemów w życiu. Jeden granatnik, żyć nie umierać. Posuń się, typie, bo ty mi na pojemniku stoisz. Co, co, co ty w ogóle... Czemu ty mi tutaj... Ja tam mam te rzeczy przeszukać, a nie ty. Dobra, ja ciebie przeszukam. Mądrość Kalinaga. Dobra, teraz tak. Aha, tu jest kotwiczka. Bardzo mądre, bo w ogóle nie zauważyłem. Czekajcie, bo mi tu kamerka się oddupiła. A nie, znaczy dobrze jest, tylko wiecie.
Czyli jak rozumiem, muszę chyba zejść na dół. Nie. Jak ja mam tutaj na to wejść? Ruchało ich, czy poruchało? Nie kumam. Aha, kumam już. Tutaj jestem. Czemu nie mogę na dół zejść? Nie ogarniam. Dobra, to się robi szybko, a nie! Co ja się mam pieprzyć? Ała, ała, ała. Nie wiem, czy się kotwiczka zbugowała, czy co, ale nie mogłem pójść na górę, co nie? Czekajcie, nie ogarniam. Tych kotwiczek to jest za dużo, za dużo. Dobra, widzę jedną. O Jezus Maria. Nic, to jest woda, lol. To nic nie widać w tej ciemności, normalnie to jest tak ciemno jak ja pindole. Nie ogarniam. Gdzie ta kotwiczka? O, czemu tu jest tak ciemno, no? Flara by się przydała. O, jest, dobra. No, wchodź. No, teraz wchodzi. Przedtem coś się zbugowało. Dobra, moi drodzy widzowie, tak więc udajemy się gdzieś do góry, udajemy się gdzieś do tej dziwnej jaskini, w której dosłownie nic nie widać. Ja mam gamę ustawioną na trochę większą, więc powinienem dużo widzieć, a ostatecznie i tak nic nie widzę. Chyba muszę tam teraz iść, dobra. O Jezus Maria, co, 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 co ten debil zrobił normalnie? Czy on serio nie umie kotwiczek używać? Nawet ja umiem. No dobra, może nie umiem, no ale mimo wszystko. Ale umiałbym. Fuck! Jeszcze się ześliznął. No ja nie mogę. Kim ja gram? Co on brał przed chwilą? Rozumiem, że tam ci palili, ale takie opary nie powinny aż tak działać na mnie. To tak wyglądają odcinki, moi drodzy widzowie. No co odrobicie? Nic nie odrobicie, skoro to, to gra nawet mnie nie lubi, no. Dobra, czekajcie. Tu, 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 tu. Tu mamy jakąś kotwiczkę. Dawaj, dawaj, dawaj! Jest! Idealnie, dobra. Udało się. Jestem tu. Teraz tu. Pięknie. Nie, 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 bo się wdupisz o coś. Jezu, ale, ale, ale jaja. Pięknie, moi drodzy, udało się, udało się od drugiej strony dość pięknie, normalnie. Dobra, teraz jak rozumiem, muszę przez to przejść. W nowym życiu jak będę wracał, to to coś się zawali. Tak mi się chociaż wydaje. Dalej jest tak ciemno, że nic nie widać. Bo podobno mają być jakieś straszne drzwi, ale w ogóle ich nie widać. Cześć, małpa. Małpę zostawię, ja lubię małpy. Jaka szpetna. Coś chyba znalazłem. O! Wyłącz tą latarkę, bo tu świeci tak w pizdu, że na YouTubie to będzie biały jak, kurde, nie wiem co, aureola. Chyba znaleźliśmy jakiś kawałek Shangri-La. Goście w Shangri-La nie doznają obrażeń wynikających z upadku? Czemu to jest jakoś na czerwono? O co w tym w ogóle chodzi? What the fuck? Gdzie ja jestem? Wow. I czemu ja mam jakieś dziwne tatuaże? Jakieś rytualne. Kurde, nie wiem.
मैंने नीचे घाटी में
देखा और मुझे लगा कि
A dobra, jakieś wspomnienie mam.
मैं पहुंच गया हूं।
O to co, jakiś wulkan, ale jaja.
बस मुझे कूदना था।
Gdzie skoczyć? Idziemy popływać w lawie? Poruchało go?
मैं जंगल था।
Nie.
किरती राजा के योद्धा के रूप में मैंने सिर्फ अभी अपना नाम कमाया था, कालीनाग।
Ale rybki mnie lubią. Dobra.
मुझे राजा के रक्षक के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था, लेकिन मुझे थोड़े अलग ही कारण
Szybciej płyń, bo się udusisz, typie.
मुझे भेजा था धरती के स्वर्ग Shangri-La को ढूंढने के लिए।
Shangri-La, raj na ziemi.
आपका टांका असंभव को कैसे दिखा सकता है? इस स्वर्ग का गवाह बनने का सिर्फ एक ही रास्ता है, इसमें
Nic nie widzę, ale jasno. O, moje oczy.
यहां तक मेरा रास्ता लंबा और कठिन रहा। मैंने बहुत कुछ सीखा, किया, लेकिन मैं चाहता हूं कि ऐसा किसी और के साथ कभी ना हो।
Wow, what the shit. O, zajebiście.
लेकिन मैं मूर्ख था जो सोचता था कि स्वर्ग दुखों से मुक्त होता है।
O kurde, co to ma być? Jakiś biały jelonek. Chodź tu. Co to jest za misja poruchana? A takie lubię najbardziej. Mogę dobierać te kwiatki? Nie mogę. Czemu tu wszystko jest czerwone? I złote. A tu jest tygrys.
शेर ने बहुत खून खराबा देखा था। वो एक दूसरी दुनिया से था, एक रक्षक।
O kurde. Nie, tygrys. Nie, czemu on nie żyje? Nie ogarniam tej gry. Co tu się w ogóle dzieje?
एक जंगली जानवर के दांतों से अटका।
Ale nożyczki, jakie, ale to takie wystrzępione. A. Shangri-La, to ma być raj.
जंगल में भयंकर लड़ाई हुई थी।
A tu nagle ogień wszędzie.
शेर अपने घर की रक्षा कर रहा था, लेकिन किससे?
Co tu się w ogóle stało? To ma być raj, a tu się pali wszystko. Nie ogarniam, nie ogarniam. Coś słyszę. What the...
शैतानों ने Shangri-La पर आक्रमण किया। इस धरती की नहीं, साफ मन की नहीं।
Się wydawało mi, że ta głowa od niej się ruszyła.
कोई खुद या कोई चीज अपने लिए Shangri-La को चुराना चाहती थी।
Wo, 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 panie, panie, spokojnie. Pa, o, zajebity tygrys, tak, jedz go, tak, o, a zniknął. Dobra. Cześć, tygrys. <laughs> To jego twarz. Wygląda jak pieseł.
शेर मौत के मुंह से लौट आया, मेरी जिंदगी बचाने के लिए नहीं, बल्कि एक सहयोगी पाने के लिए।
<laughs> By zdobyć sojusznika. Shangri-La Tygrys. Wceluj we wroga i naciśnij ten O, aby stał się celem. Tygrys zaatakuje wybrany cel. Tygrys potrafi wyczuć wrogów i stać się dla nich niewidzialny. O! Dobre! A to co?
मेरे जैसा किरती खोज करता इस पुरानिक भूमि की खोज कर रहा है, फिर भी यहाँ वो Shangri-La के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहा था, जैसे स्वर्ग के नशे में चूर हो।
Lolo.
जाओ
Atakuj go, tygrys! Gdzie ty jesteś, tygrys? Dawaj, biegnij, biegnij! Patrzcie, jak się rzuci, patrzcie, cia! Pięknie. Kurde, fajny ten tygrys.
शेर, जाओ।
Ty bierz tamtego. Ja idę na tego drugiego. Chodź tu, chodź tu! Chodź tu! Ale oni są przerażające normalnie. A zajebiście wyglądają zarazem, czy nie? Fajny pomysł z tym rajem, tym. W ogóle mi się strasznie podoba ten klimat tej całej gierki. Dosłownie, ja, ja nie brałem wcześniej w ogóle mm, Far Cry'a pod taki... pod oko jako pod klimat, co nie? Ale teraz powiem szczerze, że jak się już zaczynają te takie religijne rzeczy, bo powiem sobie szczerze, to na pewno nie, nie jest realne.
दरख्तों के पहियों के साथ बड़ा हुआ हूं, लेकिन इनको देखकर ऐसा लगा कि ये देवताओं के लिए बनाए गए हों।
No to już, już jakoś coś, to, to jest nawet i klimat taki większy.
वो इतने बड़े थे।
Dobra, ja sobie z nimi sam poradzę. Zabijesz już tamtego? To ja zabiję tego. Pięknie. Dosyć łatwo się ich bije, wystarczy F klikać.
उसे मारो।
Ale żem na niego skoczył! O, ale żem na niego też skoczył. O, patrzcie, go tygrys zepchał specjalnie pode mnie. Wow, tutaj ktoś był. Nie, mój tygrys! Mój tygrys zginął. What the shit? Co to za młynek? Co to ma być? To mnie zabije przecież. Dobra, posuń się, bo to cię jak dupnie w głowę, to już nie będzie fajnie. Nie będzie fajnie. On lata. To wygląda jak ten hitlerowski U F O. Nie wiem, czy widzieliście tak hitlerowskie U F O, serio.
शीघ्र ही मुझे महसूस हुआ कि जो आश्चर्य मैंने देखे थे वो सिर्फ मेरे मनोरंजन के लिए नहीं थे।
To się ruszyło. Czyli tam to też się chyba ruszyło. Dobra, moi drodzy, lecimy.
Shangri-La खुद को बुराइयों से बचाने का प्रयास कर रहा था,
O. Cześć, tygrys. Fajnie.
अपनी रक्षा के लिए मेरा मार्गदर्शन कर रहा था।
Teraz muszę iść gdzieś tam. Czemu tam? Ja już tam chciałem iść. Ja pindolę, muszę się wrócić, serio. Dobra. Tam o. Tutaj podobno nie ma obrażeń z upadków. Można to zobaczyć.
जाओ।
Tak, czemu by z tego nie korzystać? O, o!
Dobra, zginąłeś. Zginąłeś, ziomuś. Bij go, tygrys. Dawaj, dawaj. Jak on tego się wbije, to ja też tam wbijam. Dobra, idę. To był drugi typ jakiś. D, D, W, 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 W. Pięknie, eliminacja, seria. Jeszcze to był... Kurde. Kurde, za daleko był. O, rzuciłem jeszcze w niego nożem. Pięknie, dobra, muszę... A nie, jeszcze jeden jest. Rzuciłem nożem? Rzuciłem go. Pięknie, normalnie kombosy robię jak kurde w Tekkenie. Czy w Mortal Kombacie, żeby nie było hejtów. Nagrywa, nagrywa, dobra. Dobra, kręci się ten drugi. Zobaczymy, o co w tym w ogóle chodzi. Zaj fajne to jest.
मैं अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर सका। कीरा की मूर्ति ने Shangri-La की पहली पौराणिक घंटी मुझे दिखाई,
Dotrzyj do dzwonu oświecenia. Ała, ała, ała!
लेकिन घंटी बजी नहीं।
O, to jest chyba jakiś drugi poszukiwacz. Chodź ty. Oni, się, oni, oni mają laga, co nie? Oni po prostu mają laga, dawaj życie.
जब मैंने उसकी माला पहनी तो मुझे अपने शरीर में प्रवाहित किसी अजीब शक्ति का एहसास हुआ। ये माला राजा द्वारा किरती योद्धाओं को दिया गया एक बड़ा सम्मान था। मैंने ये माला किरत में उसके परिवार को वापस लौटाने की कसम खाई।
A. No fajnie, teraz tak naprawdę można powiedzieć, że mamy inną grę całkiem. Widzicie? Oni się serio tą głową ruszają. Jezus Maria, jakie to jest straszne. Mi się przedtem zdawało, to się na serio ruszyło. Widzicie? Patrzcie, czekajcie. Widzisz mnie? Hej ty. Cześć. Dobra, ty jesteś głupia i idź sobie. A co to ruszyło się tu? Dajcie z replaya, to zobaczycie. Uuu, strasznie jak na ciebie jakiś posąg nagle głowę odwraca, kurde mol. Cześć. Nie, słońce nie... Widzicie? Jezu. Się zesrać można. Sorry. Dotrzyj do dzwonu oświecenia. To też na mnie patrzy. Shangri-La podpalacz. Tam namierzyć podpalacza, tygrys odciągnie. Dobra, wracamy, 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 wracamy. Ja to muszę wszystkie ogarnąć. Holem, hole, mole. To mnie aż tyle bije. Muszę palca prostować, bo tu mnie biją tak ostro, że nie wiem co. Dobra, moi drodzy widzowie. To trzeba wszystko ogarnąć, to trzeba wszystko wygrać. Gdzie to jest ten podpalacz? Lecisz na niego.
आक्रमण।
No, eliminacja, dawaj, od tyłu go wziąłem. Wygląda jak jakiś byk. Piękny tygrys, dzięki tygrys, uwielbiam cię. Tak się gra. Dobra, chyba wszyscy. Biedne starenki, czemu oni to wszystko rozdupczyli? Dobra, idę tam na górę. Czemu to znowu jest złote, a nie białe?
जब मैं बच्चा था तो मेरे पिता मुझे Shangri-La की घंटियों की कहानियां सुनाया करते थे। उनकी ध्वनियां धरती से बुराइयों को दूर करती थी।
Aha.
वो मुझे चेतावनी देते थे, तुम अपने माता पिता का कहना नहीं मानोगे तो घंटियों की ध्वनियां तुम्हें ढूंढ लेंगी।
No tygrys, tylko żebyś nie spadł.
बहुत डर जाता था। इस भय का शिकार मैं अकेला ही नहीं था।
Cześć.
To lata, to lata! Ten? O co w tym chodzi? Najdziksza misja ever. Ever, ever. Koniec. <laughs> What the shit, moi drodzy widzowie. Jedna z fajniejszych misji, jakie w życiu zrobiłem. Serio. Całkowicie odłącza-, odłączająca się tak naprawdę od właśnie Far Cry'a. O. Jak oni mnie znaleźli? What the fuck?
He's back in the world of the living.
How'd I get here? I'm okay.
Uh, he, he walked in holding a finger.
Right, and then you put it up in a frame here and then curled up on the floor for a kill.
Mam już chyba jedną szóstą może gdzieś coś.
Yeah. You were to try speaking a weird language. What happened?
I don't know, but it was fucking weird.
Mm.
Was that here when you moved in?
Oh, this? I was told that it's a Gale family heirloom, been passed down for generations. Did I not mention that earlier?
No, you didn't.
Did ask for the short version.
Right, and we asked you to grab some of that wacky back here, eh? Did you find any?
Ah.
I was a little busy.
Right, that's good.
But yeah, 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 no worries. Yeah, yeah. Next time. But you do come across that banker, keep us in mind.
Okej.
Right, well, we're off. We'll send someone back here to clean up the rest of our shit, all right?
All right.
Toodles!
Toodles.
Dobra, moi drodzy widzowie, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że on jak najbardziej wam się podobał. Strasznie śmieszna misja, strasznie dziwna misja, intrygująca po prostu misja. Ale mam nadzieję, że ten odcinek po prostu wam się podobał, co okażecie swoimi łapkami czy czymś, o ile ktokolwiek was dostał do... dotrwał do końca. Moi drodzy widzowie, mam nadzieję, że wszystko jeszcze raz jak najbardziej wam się podobało. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!